Stulecie dziewiętnastego wieku przyniosło znaczącą zmianę w dokumentowaniu rzeczywistości. Okazało się bowiem, że manualne zdolności malarzy czy rzeźbiarzy portretujących czy to osoby, czy wydarzenia można zastąpić pewnym procesem fotochemicznym. Wynalazek fotografii był zatem przełomem w dziejach utrwalania tego, co było. Podobnie jak wynalazek druku upowszechnił dostęp do pisma. Fotografia miała za zadanie ilustrować, komunikować, ale także uwierzytelniać, stając się przez to nowym typem źródła historycznego.
To zdjęcie tak naprawdę nie mówi nam wiele. My nie wiemy, co wydarzyło się, zanim zostało ono wykonane, ani nie wiemy również, co wydarzyło się po tym, jak zostało wykonane. Dysponujemy, proszę Państwa, fotografią wykonaną zresztą niedaleko gmachu Akademii Umiejętności, w Miejskim Pałacu Tyszkiewiczów przy ulicy Łobzowskiej, gdzieś w początku dwudziestego stulecia. Znajduje się na nim jedna z córek hrabiego Edwarda Tyszkiewicza, pozująca przed szafą wypełnioną porcelaną. Fotografia często bywa określana mianem cięcia przez czas, ponieważ dokumentuje tylko jeden bardzo krótki moment danej rzeczywistości. Nie wiemy, co wydarzyło się, zanim została wykonana, ani nie wiemy, co wydarzyło się tuż po jej wykonaniu. Okazuje się, że chwilę przed wykonaniem tego zdjęcia rodzeństwo hrabianki nakarmiło koguta chlebem nasączonym w spirytusie. Tuż po wykonaniu tego zdjęcia zwierzę wpadło do pomieszczenia i roztłukło całą znajdującą się w regale porcelanę. Cięcie przez czas. Utrwalenie tylko i wyłącznie jednego momentu rzeczywistości. Nie wiemy, co było przed, nie wiemy też, co było po. Ale fotografia, jak żadne inne źródło historyczne, nie zbliża nas bardziej do przeszłości. Fotografia jest ważnym źródłem historycznym i jest bezspornie źródłem wielowymiarowym, choć jeszcze przed kilkunastu laty, chociażby w poczytnym podręczniku uniwersyteckim poświęconym naukom pomocniczym historii, fotografia jako taka nie była uwzględniana, a nie ma drugiego typu źródła historycznego, drugiego takiego typu źródła historycznego, które w sposób bezpośredni zbliżałoby osobę, która to źródło interpretuje, która to źródło bada, do przeszłości. W wydanym w połowie lat trzydziestych eseju, który nosił tytuł Dzieło sztuki w dobie reprodukcji, Walter Benjamin, który obecnie jest uznawany za jednego z największych teoretyków estetyki w stuleciu dwudziestym, wskazywał, że fotografia jest tak naprawdę faksymile rzeczywistości, jest idealną kopią tejże rzeczywistości, aczkolwiek kopią, która utrwala tylko i wyłącznie bardzo krótki wycinek tej rzeczywistości. Żadne inne źródło historyczne nie daje tak bezpośredniej możliwości kontaktu z osobami, miejscami, wydarzeniami, obiektami, właśnie jak daje fotografia, aczkolwiek jej użycie dla badania epok wcześniejszych jest jak najbardziej adekwatne, o czym świadczą chociażby utrwalone dzięki fotografii zabytki piśmienności, często dziś już nieistniejące, z których możemy korzystać właśnie dlatego, że przed kilkudziesięciu czy ponad stu laty zostały utrwalone na kliszy fotograficznej. Takim dobitnym przykładem są chociażby dokumenty fundacyjne Uniwersytetu Krakowskiego, Kazimierzowski z tysiąc trzysta sześćdziesiątego czwartego roku i Władysława Jagiełły z roku tysiąc czterysetnego, które zostały sfotografowane przez Kriegera w Krakowie około roku tysiąc dziewięćsetnego i te fotografie wykonane przed stu dwudziestu laty są tak naprawdę jedynymi śladami po tych zabytkach, które zniszczały w czasie drugiej wojny światowej. Zbiory fotograficzne przechowywane w Polskiej Akademii Umiejętności w Krakowie, w Archiwum Nauki Polskiej Akademii Umiejętności i Polskiej Akademii Nauk, są rzeczywiście takim fantastycznym wglądem w przeszłość, aczkolwiek rejestrującym tylko wąskie fragmenty tejże przeszłości. Wśród zbiorów fotograficznych Polskiej Akademii Umiejętności w Krakowie bezspornie wyróżniają się te, które powstawały na przełomie stuleci, na przełomie stulecia dziewiętnastego i dwudziestego, w pierwszych latach stulecia dwudziestego, a odpowiadali za nie ówcześni mecenasi sztuki, uczeni, podróżnicy, którzy odkrywali nieznane wówczas zakątki świata, a dzięki wynalazkowi fotografii utrwalali nie tylko napotkaną tam architekturę, ludzi, ich zwyczaje. Wśród tych kolekcji na pewno poczesne miejsce zajmuje archiwum fotograficzne Karola Lanckorońskiego, przekazane Akademii w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, aczkolwiek jego historia jest dość zagmatwana, gdyż dopiero siedemdziesiąt lat później można było tak naprawdę dowiedzieć się, jakie skarby ta kolekcja kryje. Kolekcja licząca bagatela ponad osiemdziesiąt tysięcy fotosów. A wśród nich, obok i zamawianych przez Lanckorońskiego, i nabywanych fotografii zabytków sztuki zachodnioeuropejskiej, znajdują się chociażby bezcenne fotografie sfinansowanych przez niego wypraw archeologicznych do Azji Mniejszej, na Wyspy Greckie, ale także na Daleki Wschód. Nie możemy również zapomnieć o Władysławie Kotwiczu i pozostawionej przez niego kolekcji fotografii z wyprawy mongolskiej, którą odbył jako urzędnik kancelarii rosyjskiego Ministerstwa Finansów w czerwcu, sierpniu tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Kotwicz był cenionym orientalistą, językoznawcą, znawcą języków mongolskich. Wyprawiał się kilka razy w początku stulecia dwudziestego właśnie do Mongolii. Podczas tej wyprawy z lata tysiąc dziewięćset dwunastego roku odwiedził między innymi najstarszy buddyjski klasztor na terenie Mongolii, Erdene Zuu, w którym odkrył nieznane wcześniej inskrypcje mongolskie, ale także dokumentował przy pomocy fotografii życie mnichów, ceremonie religijne, ale także architekturę tego miejsca, która Już kilkanaście lat później miała ulec bezpowrotnym zmianom po objęciu w Mongolii władzy przez komunistów. Wśród kolekcji fotograficznych Akademii Umiejętności w Krakowie nie sposób pominąć fotografii pozostawionych przez Walerego Goetla, krakowskiego geologa, który podróżował przez kontynent afrykański w końcu lat dwudziestych ubiegłego stulecia, czy też zdjęć wykonywanych na wyspie Hokkaido przez Bronisława Piłsudskiego, który w początku stulecia dwudziestego dokumentował życie Ajnów i innych plemion północnych. Fotografie te stanowią wyjątkowy zapis czasu, zapis chwili, pozwalają zbliżyć się do tamtej przeszłej rzeczywistości tak jak żadne inne źródła. Pozwalają na zobaczenie przeszłości, ponieważ fotografia pozwala nam, jako historykom, na zwizualizowanie tej przeszłości. Ale fotografia nabiera pełnego znaczenia dopiero wtedy, kiedy zostanie opisana przez jej autora, kiedy będziemy posiadali do niej komentarz mówiący o czasu, o miejscu wykonania, o twarzach ludzkich, które zostały na niej utrwalone, bądź o wydarzeniach. Bez tego komentarza fotografia ta pozostaje tylko pewnym niemym obrazem przeszłości, jak chociażby ta prezentowana na początku tego wykładu hrabianki Tyszkiewiczówny stojącej przed regałem wypełnionym porcelaną.